Zapraszamy na podcast Instytutu Zachodniego.
Dzień dobry, z tej strony Małgorzata Bukiel. Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastów Instytutu Zachodniego. Dziś z doktorem habilitowanym, profesorem Uniwersytetu Zielonogórskiego Marcelim Tureczkiem porozmawiamy o jego najnowszej książce pod tytułem Dzwony pożyczone – Studia historyczne i prawne nad problematyką strat dóbr kultury. Książka ukazała się w końcu zeszłego roku jako dwudziesty ósmy tom serii Ziemie Zachodnie, Studia i Materiały, którą Instytut wydaje od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Książka jest dostępna w naszej księgarni online i pod opisem tej rozmowy znajdziecie Państwo link, gdzie można tą książkę znaleźć, ale zachęcam do wysłuchania naszego dzisiejszego odcinka do końca, ponieważ na końcu przygotowaliśmy dla Państwa małą niespodziankę. Panie profesorze, jeśli mamy rozmawiać o książce Dzwony pożyczone, to wydaje mi się, że pierwszym pytaniem, które powinno się pojawia-, pojawić, jest oczywiście pytanie o to, czym są dzwony pożyczone. Wiemy, że są częścią, czy, czy częścią dóbr kultury, jednak nie jest to taka oczywista, oczywisty wybór czy oczywiste skojarzenie, jeśli myślimy o dobrach kultury. Więc może, jeśli mogę prosić, wyjaśniłby nam Pan, czym są dzwony pożyczone i dlaczego zajął się Pan tą tematyką, dlaczego spośród wszystkich dóbr kultury wybrał Pan akurat ten aspekt. Ja tutaj tylko nadmienię, że nie jest to pierwsza książka, którą poświęcił Pan właśnie, właśnie dzwonom i temu zagadnieniu.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu. To może zacznę od końca. Rzeczywiście dzwony są takim dosyć istotnym jakby elementem moich badań, przy czym ja też badam dzwony w takim wymiarze szerszym, no, zabytkoznawczym, również konserwatorskim, więc jakby to jest taka dosyć dla mnie szeroka problematyka, ale też już od ładnych paru lat, może nawet już parunastu, zajmuję się problematyką strat właśnie dzwonów w takim też szerokim wymiarze. I ta książka jest takim też taką konsekwencją tych zainteresowań, przy czym to też nie jest pierwsza praca poświęcona właśnie stratom dzwonów, dlatego że ona jest w pewnym sensie wynikiem publikacji z dwa tysiące jedenastego roku. Wtedy ukazała się w Warszawie moja książka zatytułowana Leihglocken, czyli dosłownie tłumacząc dzwony wypożyczone, dzwony pożyczone. A ta praca jest pewnego rodzaju kontynuacją, z tym, z tym, że bardziej ukierunkowana na taki aspekt historyczno-prawny niż taki czysto materiałowy, czysto inwentaryzacyjny, tak bym tutaj to może wyjaśnił. No, czym są dzwony pożyczone? No, wiemy, że w czasie drugiej wojny światowej Dzwony były wywożone na bardzo dużą skalę, to były dziesiątki tysięcy ton w sumie przeliczając na, na materiał, który pozyskiwano z tych dzwonów. Z tym, że Niemcy, którzy rabowali te dzwony w czasie drugiej wojny światowej na terenie całej niemalże okupowanej Europy, również rekwirowali dzwony, rabowali, bo trzeba też tak tutaj to chyba użyć tego określenia, myślę, takiego symetrycznego, na swoim terytorium integralnym, bo to, to też jest tutaj dosyć istotne. I jakby fragmenty tego integralnego terytorium to są tereny, które dzisiaj należą do Polski, to są dzisiejsze ziemie zachodnie i północne Polski. I, i tu jest jakby cały problem. Pojawia się pytanie, czy oni brali swoje dzwony, czy być może, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt przejęcia tych obszarów przez państwo polskie no, decyzją mocarstw i fakt, że dobra kultury, no państwo polskie stoi na stanowisku, że dobra kultury przynależą do terytorium, no tu można wskazać jeszcze konwencję haską, prawda, i tak dalej, tu wiele, wiele jakby elementów prawnych, które w takim wymiarze międzynarodowym, które o tym decydowały, bo pojawia się pytanie, czy te dzwony, jakby, które dzisiaj wiele z nich wisi w Niemczech, bo nie wszystkie zostały przetopione, czy one przynależą no, do tamtych parafii w Niemczech, prawda, po drugiej wojnie światowej, czy jednak przynależą do tych kościołów względnie parafii, które znajdują się dzisiaj na terytorium Polski. Tutaj oprócz tego słowa Leihglocken, które ma, ma znaczenie prawne, w, bym powiedział, w przypadku jakby statusu tych obiektów, pojawia się też takie określenie Patenglocken, czyli odnoszące się do tych jakby wtórnych miejsc zawieszenia tych no, gmin patronackich, tak byśmy to mogli, tak byśmy mogli to mm, określić.
Dziękuję bardzo. Czyli rozumiem, że część tych dzwonów z, te, z terenów z dzisiejszych miejscowości ziem zachodnich i północnych znajduje się w takich miejscowościach patronackich na terenie Niemiec, Niemiec zachodnich, tak?
Tak, tak.
Głównie, głównie Niemiec zachodnich.
Tak, dlatego że nie wszystkie dzwony były od razu przetapiane i przeznaczane do, do hut. Wiele znalazło się w takich grupach rezerwowych, to były tak zwane, bo to dzwony dzielono na cztery grupy A, B, C i D. A trafiały bezpośrednio do hut, natomiast B, C to były takie właśnie rezerwowe, miały poczekać na przetopienie, a D no to były takie szczególnie wartościowe, których nie rekwirowano w zasadzie, nie? To chociaż to też różnie z tym bywało, to tak trzeba tutaj podkreślić, bo te, bo te kategorie na przykład na terenach okupowanych inaczej przestrzegano niż na terenach integralnych, to też tutaj warto to podkreślić. Po wojnie, po wojnie duża grupa tych dzwonów została, w sumie to było około dwanaście tysięcy dzwonów, z czego duża część po prostu pochodziła rzeczywiście z integralnych terenów Niemiec, które dzisiaj są też integralnymi terenami Niemiec, więc jakby to To tutaj nie, nie budzi żadnych dyskusji i wątpliwości. One po prostu wróciły do swoich pierwotnych miejsc zawieszenia, ale około, tu jest, te liczby są rozbieżne, między tysiąc dwieście a tysiąc sześćset, tak, tak dokumenty wskazują. No tysiąc dwieście udało się zinwentaryzować w trakcie tych moich badań. Te czterysta to jest, to jest taka grupa, powiedzmy, nie do końca rozpoznana. No właśnie pochodziło z tych obszarów, które przypadły Polsce. I tutaj właśnie jest jakby ta, ta dyskusja o tych dzwonach pożyczonych, bo patrząc na dokumenty już powojenne i taką dosyć długą, długo toczącą się dyskusję w Niemczech po drugiej wojnie światowej, tam pojawiają się takie argumenty również prawne, że no, co do statusu jakby polskich nabytków terytorialnych po drugiej wojnie światowej, że te dzwony być może wrócą, kiedy te ziemie wrócą do Niemiec. I tu jest jakby taki dosyć, tak, taki dosyć istotny aspekt tego problemu. Oczywiście trzeba też na to patrzeć pragmatycznie, to znaczy Konrad Adenauer już w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych sobie zdawał sprawę, że, że w zasadzie te tereny są bezpowrotnie utracone, ale to też nie zawsze brzmi, jakby wybrzmiewało wprost, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę no, liczbę osób w Niemczech, obywateli zachodnich Niemiec, którzy byli jakoś tam związani z tymi terenami, później byli wysiedleni czy też wypędzeni, trzymając się tej terminologii niemieckiej, my raczej używamy tego słowa wysiedleni, Versiedlung, Niemcy Vertreibung, więc no to no tutaj na przykład takie decydowały też względy jak no czysto polityczne i taka narracja wewnątrzniemiecka po prostu. No, pamiętajmy, że to była grupa ludzi, która była i powiedziałbym nawet, że w pewnym stopniu jest nadal, chociaż już nie tak znaczącym liczebnie, po prostu też elektoratem, prawda, który gdzieś tam głosował, brał udział w wyborach i no też mówienie o pewnych rzeczach no, miało takie, a nie inne podłoże polityczne w Niemczech. To też musimy o tym pamiętać, nie?
Y, oczywiście, ale rozumiem, że to była wykładnia, która była, mm, która była obowiązująca powiedzmy w tych latach y, pierwszych powojennych. Y, czy teraz patrzenie na te y, dobra kultury, którym, którymi są dzwony, czy ono się teraz y, zmieniło? Y, czy, czy y, mamy przykłady, zresztą w swojej książce też Pan zwraca na to uwagę, y, na przykłady takich dzwonów, które wróciły, czy zabiegów o to, żeby takie dzwony wróciły. Zanim jednak jeszcze może do tego przejdziemy, powiedział Pan o takiej ważnej, ważnej danej, czyli tym, ile tych dzwonów zaginęło, czy ile tych dzwonów znajduje się na terenie Niemiec. Czy my znamy ich lokalizację? Czy udało się ustalić w Pana badaniach lokalizację tych wszystkich tysiąc dwieście, tak? tysiąc dwieście, tysiąc, tysiąc, tak, prawie tysiąc trzysta dzwonów.
Tak, prawie tysiąc trzysta.
Czy, czy są jakieś szanse, żeby one dzisiaj w tych zmienionych okolicznościach wróciły na, do, do swoich pierwotnych lokalizacji, które teraz są na terenie Polski, czy jednak jest tutaj jeszcze jakiś problem natury, natury prawnej?
To znaczy to jest też, to, to jest też bardzo skomplikowane, bo to jest dyskusja, która, którą należałoby również rozpocząć w latach pięćdziesiątych. Jest taki dokument opublikowany w tej książce, ja go też cytuję w innych swoich opracowaniach, takich powiedzmy urywkowych na, na, w obrębie tej tematyki. Mianowicie w latach, na początku lat pięćdziesiątych wystąpiono do Instytutu Prawa Kanonicznego w Monachium o taką interpretację po prostu stanu prawnego tych obiektów. I ten stan prawny jakby no wyjaśniono w tej interpretacji, poczynając od no, aktów prawnych prawa, pruskiego prawa krajowego z końca osiemnastego wieku. To jest też bardzo ciekawe, dla nas trochę zadziwiające, bo, bo, bo natomiast w Niemczech jest ta ciągłość prawna i to też trochę inaczej sytuuje, prawda, jakby te źródła prawa i w ogóle funkcjonowanie prawa. Natomiast tam odniesiono się do prawa własności i tam jakby wskazano, że skoro gminy, szczególnie ewangelickie, bo to też jest różny status prawny między byłymi parafiami katolickimi a protestanckimi, szczególnie gminy protestanckie, które jakby przestały istnieć w swoim pierwotnym miejscu i przeniosły się w inne miejsce. Tutaj wskazano, że gminę protestancką czy gminę wyznaniową nie tworzy terytorium, powiedzmy, czy budynek kościoła, tylko tworzy wspólnota. I to jest dość też jakby oczywiste. Skoro ta wspólnota się przeniosła w inne miejsce, to miała zabrać, miała prawo zabrać również swoją własność. I to wydaje się dosyć, na pierwszy rzut oka dosyć oczywiste. Natomiast jeżeli spojrzymy na dokumenty, powiedzmy takie, które określają właśnie przynależność dóbr kultury do terytorium, prawda, tą zasadę pertynencji i tak dalej, no to się pojawia pytanie, czy te dobra kultury jednak nie przynależą do swojego pierwotnego miejsca, czyli do tych kościołów względnie obecnych gmin wyznaniowych, które funkcjonują dzisiaj na terenie Polski Zachodniej. To jest bardzo rozbudowana problematyka, bo tutaj inaczej należy tłumaczyć status parafii katolickich, inaczej ewangelickich, to jest tutaj też bardzo dyskusyjne. Natomiast żeby to skonkludować w jakimś takim węższym znaczeniu, w zasadzie nie jest jednoznaczny status prawny tych dzwonów w Niemczech. I to, to należy podkreślić, Niemcy, część tych specjalistów, którzy się zajmują tą problematyką, mówią wprost, że ona nie jest do końca zdefiniowana, ta sytuacja prawna, i jakby nie są do końca obecne te gminy w Niemczech właścicielami tych obiektów. Warto tutaj wskazać, że na przykład w międzyczasie w latach siedemdziesiątych przeprowadzano takie akcje inwentaryzacji, czy te dzwony na pewno wiszą i czy nadal tam są. Wskazywano na przykład na to, że nie wolno nic z nimi robić, nie wolno ich sprzedawać, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakby Pokazy- tutaj te dokumenty, które się zachowały, pokazują, że, że gdzieś kontrolowano tą, tą przynależność. To na przykład wybrzmiewają mi takie przypadki, że ktoś tam gdzieś doniósł, prawda, że dzwon został wywieziony do Afryki. Prawda? No i to spowodowało jakiś tam duży problem, bo gdzieś tam ktoś wywiózł taki dzwon i, i tak być nie powinno i tak dalej. Jeżeli chodzi o te adresy, bo też tutaj jakby no takie rozbudowane pytanie pani, w większości przypadków, ponad dziewięćdziesiąt procent przypadków mamy dokładne adresy, gdzie te dzwony wiszą. Także to też się udało zrobić w trakcie tych badań, które były opublikowane w dwa tysiące jedenastym roku. A dodam, że ta ostatnia książka, o której dzisiaj rozmawiamy, też pozwoliła mi wiele rzeczy uściślić. To jakby wprost nie wybrzmiewa w tej książce, natomiast udało się znaleźć dodatkowe dokumenty, które no są, są to po prostu pokwitowania odbioru tych dzwonów, nie? Z, ze składowisk, ze składowisk w Niemczech i mamy dokładną informację po prostu, gdzie te dzwony, gdzie te dzwony trafiały. Także to jest takie też no, zauważalne, nie?
Dziękuję bardzo. Ja tylko może jeszcze wspomnę, że w książce, o której rozmawiamy, Dzwony pożyczone, studia historyczne i prawne nad problematyką strat dóbr kultury, oprócz bardzo wartościowych treści takich analitycznych i syntetycznych, które pan profesor przedstawia, jest też dość obszerny aneks źródłowy oparty o kwerendę w niemieckich archiwach, więc tym bardziej wydaje mi się warto zerknąć do tej książki, żeby samemu móc poznać istotę tego problemu i to, jak bardzo on jest skomplikowany. No więc tu dziękuję, że pan <laughs> wspomniał o, tej, o tych źródłach, do których pan dotarł, bo część z nich sami możemy, możemy w tej książce zobaczyć.
Są przetłumaczone.
Ja tutaj prze... Tak, tak, one są przetłumaczone, są opublikowane w oryginale i są przetłumaczone również na język polski, więc, więc na pewno mogą być podstawą do dalszych badań, czy, czy, czy początkiem, punktem wyjścia do badań nad dzwonami. Ale e, chciałabym poruszyć jeszcze jeden, jeden taki wątek, który wcześniej nieco pojawił się już w naszej rozmowie, e, czyli powroty, powroty dzwonów. Nie wiem, czy skoro mówimy o dzwonach pożyczonych, czy możemy mówić o dzwonach odzyskanych. Wydaje mi się, że to poprawne, <laughs> politycznie nie jest do końca poprawne, ale nie, myślę, że, że nie zdradzę tutaj tajemnicy, mówiąc naszym słuchaczom, że pan profesor jest aktywnym, aktywny w takich działaniach prowadzących do powrotu tych dzwonów do ich pierwotnych lokalizacji. Wiem, że osobiście był pan zaangażowany w kilka takich procesów, zresztą też możemy o tym przeczytać.
Dlatego stąd moje kolejne pytanie, czyli być może podzieliłby się Pan z nami taką informacją, ile tych takich dzwonów udało się do tej pory odzyskać, ile z nich wróciło do swoich pierwotnych lokalizacji, czy tutaj mamy jakieś dane, które możemy przywołać. Czy to jest, czy to jest prosta sprawa, biorąc pod uwagę te komplikacje natury prawnej, czy to jest prosta sprawa, żeby do takiego powrotu dzwonu doprowadzić? Jakie być może obiekcje, czy, czy jakie być może problemy pojawiają się w takich relacjach polsko-niemieckich dotyczących po, powrotu tych dzwonów na pierwotne miejsce ich zawieszenia? Tutaj byłabym wdzięczna, gdyby Pan się podzielił z nami jakąś, jakimś osobistym doświadczeniem, być może, które, którego nie znajdziemy w książce, a które możemy teraz dzięki tej rozmowie pogłębić.
No to też jest takie dosyć rozbudowane i dosyć skomplikowane, bo tutaj każda historia, znaczy ja powiem w ten sposób, może zacznę od tego, że w zasadzie biorąc pod uwagę liczbę tych dzwonów, o których wiemy, że wiszą w Niemczech, to do Polski wróciło kilkanaście, więc to jest ułamek, tak naprawdę niewielki ułamek, przy czym to też w jakimś tam stopniu wynika z bardzo różnego zaangażowania po prostu no, parafii, osób zainteresowanych, które ewentualnie byłyby, chciałyby się tą sprawą zająć, ponieważ y, ja wiem, że czasami ja też pracuję w terenie, robię różnego rodzaju inwentaryzacje terenowe i czasami jak rozmawiam w, bezpośrednio z proboszczami, z księżmi gdzieś tam w terenie, to oni są w ogóle zaskoczeni, że tak, to naprawdę jest taka, jest taki dzwon, prawda, i tak dalej. Więc to jest jakby jeden aspekt. Drugi aspekt jest taki, że jest to dosyć skomplikowane w sensie prawnym, to znaczy na pewno to nie wygląda tak, że w takim razie, skoro my wiemy, że ten dzwon tam wisi, no to, no to proszę, tu przyczepka, prawda, i już ten dzwon jedzie do Polski. No bo właśnie tu się pojawia cały szereg, ja bym tutaj nawet wskazał na wykładnię niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego, który tutaj może nie wprost odnosił się do dzwonów, ale różnego rodzaju interpretacje dotyczące właśnie statusu wypędzonych w Niemczech, prawda. Pamiętajmy, że mamy ustawę o wypędzonych w Niemczech, o przesiedleńcach, tak może było właściwie ją przetłumaczyć na język polski, w Niemczech, która jakby instytucjonalizuje, sankcjonuje tą pamięć o, o, o tych osobach i również o dziedzictwie kulturowym tych osób, więc jakby te obiekty też są traktowane jako element tutaj również takiej właśnie instytucjonalizacji pamięci w Niemczech w stosunku do tych byłych obszarów wschodnich. Więc to też jest takie skomplikowane. No, może tutaj Państwa zaskoczę, ale są też takie problemy, które wydają się może bardziej przyziemne. Niektóre z tych dzwonów są bardzo duże. Nie chcę mówić dokładnie gdzie, w jakiej miejscowości, ale taka sprawa się toczy.
I powiem w ten sposób, że problemem jest to, że trzeba rozebrać, byłoby trzeba rozebrać kawałek wieży w kościele w Niemczech, po prostu żeby ten dzwon zdjąć z wieży i go ewentualnie przetransportować, bo dzwon waży no, dosyć dużo, jest dosyć dużym dzwonem i jego wyciągnięcie z wieży wymagałoby poszerzenia otworów okiennych, prawda, i tak dalej. No to są oczywiście koszty, to są bardzo trudne sprawy logistycznie, no bo, no bo kto te koszty ma ponieść, w jaki sposób, czy, czy obecna strona polska, czy, czy strona niemiecka, tutaj też takie dyskusje, prawda, trwają i tak dalej. Ja muszę powiedzieć, że najwięcej tych dzwonów wróciło w oparciu o lokalne kontakty byłych i obecnych mieszkańców. To znaczy tutaj paradoksalnie byli mieszkańcy raczej, uważam, że oni są raczej skłonni, żeby jednak te obiekty były w pierwotnym miejscu zawieszenia, przynajmniej w tych sprawach, które ja znam, bo, bo być może też są inne przykłady, które tutaj, których tutaj nie chciałbym komentować. I faktycznie przynajmniej, te, no przynajmniej kilka tych obiektów, które wróciło, to właśnie na tej zasadzie, że gdzieś tam dogadano się na zasadzie takiej współpracy, prawda, i te dzwony przywieziono, jakkolwiek to są małe dzwony, takie, które też było łatwo przetransportować. Nawet taki przypadek znam z Górnego Śląska, gdzie po prostu na małej samochodowej przyczepce po prostu przywieziono ten dzwon i on wisi. To nawet, nawet gdzieś to w mediach zaistniała ta sprawa kilka lat temu, także to można odnaleźć to na pewno gdzieś w mediach. Także no, to są to bardzo różne sprawy, takie powiedziałbym, nie da się ich zdefiniować w sposób, w sposób taki bardzo, bardzo jednoznaczny. Na pewno nie wygląda to w ten, na, na pewno nie odbywa się to w oparciu o, o właśnie jakieś takie skomasowane tutaj działania, prawda, na zasadzie, no, że aż pociągi muszą tutaj jeździć po te dzwony, tak się to nie dzieje. Tak się to nie dzieje, to są raczej pojedyncze, pojedyncze przykłady. Jest to trudne, powiedziałbym, że jest to trudne, natomiast muszę tutaj odnieść się do takiego problemu, który jest chyba rzadko rozpatrywany, a o którym może warto też powiedzieć. Kiedyś wspomniałem o nim, będąc w Niemczech, zapytano się mnie, dlaczego nam tak w zasadzie zależy na tych dzwonach. Przecież to w zasadzie nie są, to są, no to jest dziedzictwo w zasadzie poniemieckie czy niemieckie, no gdyby tak się temu przyjrzeć, prawda, z perspektywy historii ziem zachodnich i tak dalej. I wtedy ja powiedziałem takie, takie zdanie, że tak z punktu widzenia jakby filozofii ochrony zabytków mamy tutaj do czynienia z takim problemem poczucia krzywdy i jakby wzrastania poczucia tej krzywdy, czy, czy rodzenia się pewnej krzywdy w stosunku do dziedzictwa kulturowego. To znaczy byli niemieccy mieszkańcy uważają, że to jest ich, prawda, że to jest ich dziedzictwo, że to było, oni mieli prawo to zabrać, no bo to była ich własność i tak dalej, i tak dalej. Oni to fundowali, powiedzmy, różne takie tutaj są aspekty brane pod uwagę. Natomiast obecni polscy mieszkańcy na zachodzie Polski im bardziej jakby wrastają w to dziedzictwo, im bardziej je poznają, im bardziej czują się też na swoim. Pamiętajmy, że mija już tam za chwilę osiemdziesiąt lat, prawda, od zakończenia drugiej wojny światowej i tak dalej, więc ci ludzie to już są kolejne pokolenia, oni coraz bardziej czują taką potrzebę, żeby też to dziedzictwo posiadać, żeby się nim zajmować, żeby, bo traktują to dziedzictwo jako swoje, prawda? Więc czyje to jest dziedzictwo, nie? To jest, to jest tego rodzaju pytanie, a skończę, tą, skończę ten wątek przykładem z Białorusi, bo tu Państwa pewnie zaskoczę. Otóż jakiś czas temu zwrócił się do mnie kolega z Litwy, z Kowna, żebym przetłumaczył inskrypcję niemieckojęzyczną na dzwonie, bo mówi, wiesz, jakiś dzwon niemiecki na Białorusi wisi, prawda, i nie wiadomo skąd tam niemiecki dzwon na Białorusi, prawda, dokładnie w Witebsku. No i ja dostałem zdjęcia tego dzwonu, muszę Państwu powiedzieć, że dwa dni dochodziłem do siebie po dostaniu tych zdjęć, bo się okazało, że jest to dzwon z Zielonej Góry, który znajduje się w Witebsku. Został zrabowany, wywieziony w czasie drugiej wojny światowej na jakieś tam właśnie potrzeby wojskowe przez Niemców i najprawdopodobniej trafił do, na składowisko do Oranienburga i następnie, a Oranienburg był zajęty przez żołnierzy Armii Czerwonej, więc wiele, wiele obiektów było wywożonych na wschód i tak się znalazł najprawdopodobniej, bo oczywiście tutaj stuprocentowej pewności nie mamy, ale wszystko na to wskazuje, tak się właśnie znalazł na Białorusi. I tu jest moje pytanie. Kto ma prawo odzyskać na ten dzwon, gdyby do takiej sytuacji doszło? Obecna polska parafia Matki Boskiej Częstochowskiej w Zielonej Górze, czy była protestancka parafia, która miała siedzibę w tym samym kościele wówczas w Grimberg, prawda, na Dolnym Śląsku, nie? Więc to, to jest pytanie o jakby, skom, jakby skomplikowaną sprawę właśnie tych obiektów.
Fenomenalna historia. Wydaje mi się, że ona tak naprawdę pokazała nam całą istotę problemu, o którym dzisiaj rozmawialiśmy. Mam nadzieję, mam nadzieję, że, że sięgną Państwo do książki. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za, za tę rozmowę. Wydaje mi się, że nie wyczerpaliśmy tematu, wręcz, wręcz jestem przekonana, ponieważ ja już jestem po lekturze książki, jestem przekonana, że nie wyczerpaliśmy tego tematu. I cieszę się, że będziemy mogli kontynuować dyskusję, może nie już stricte o dzwonach, ale, ale także o dzwonach i o stratach innych dóbr kultury. Będziemy mogli rozmawiać jeszcze z panem profesorem Marcelim Tureczkiem w trakcie dyskusji, którą zaplanowaliśmy na najbliższy piątek, dwudziestego drugiego stycznia o godzinie piętnastej na temat właśnie strat dóbr kultury na ziemiach zachodnich. Tam będą mogli Państwo zadawać również pytania do naszych gości. Całość będzie dostępna na YouTubie, na kanale YouTube Instytutu Zachodniego, dlatego już dzisiaj Państwa zapraszam, jeśli ta rozmowa rozbudziła Państwa zainteresowanie tym nieoczywistym tematem. I teraz, proszę Państwa, przejdziemy do zapowiedzianej na początku niespodzianki. Mianowicie pan profesor Tureczek przygotował dla Państwa pytanie dotyczące dzisiejszej rozmowy. Wydaje mi się, że jest to pytanie dla uważnych słuchaczy. I pierwsze trzy osoby, które prześlą poprawną odpowiedź na to pytanie, otrzymają od nas w prezencie egzemplarz książki Dzwony pożyczone, studia historyczne i prawne nad problematyką straty, strat dóbr kultury. Panie profesorze, prosimy o pytanie.
Proszę Państwa, mam nadzieję, że ono nie będzie za trudne, ale też chciałbym Państwa zainteresować trochę tym pytaniem, poprzez to pytanie tą książką. Pojawiły się w mojej wypowiedzi, w naszej rozmowie pojawiły się dwa pojęcia, Leihglocken i Patenglocken. Bardzo proszę o wyjaśnienie tych dwóch pojęć. Tak jak tutaj powiedziała pani Małgorzata Bukiel, kto pierwszy z Państwa, pierwsze trzy osoby, tak, które z, z Państwa, które wyjaśnią te dwa pojęcia, Leihglocken i Patenglocken.
Tak.
Myślę, że krótko, jednozdaniowo wystarczy je wyjaśnić, nawet jednym wyrazem można je wyjaśnić w języku polskim. No to tutaj właśnie InstytutZachodni taką niespodziankę ma dla Państwa.
<laughs> Proszę Państwa, to pytanie również zapiszemy Państwu, w razie gdyby trzeba było się dłużej zastanowić, zapiszemy także w opisie tej rozmowy. Tam podamy również adres e-mail, na który należy wysyłać odpowiedzi. Jeśli Państwo nie zdążą być tymi pierwszymi trzema osobami, również zamieścimy link do naszej księgarni, gdzie będą mogli Państwo nabyć tą najnowszą pozycję. A panu profesorowi bardzo dziękuję za rozmowę, Państwu dziękuję za wysłuchanie naszej rozmowy i zapraszam na kolejne odcinki podcastów Instytutu Zachodniego.
Dziękuję bardzo.